Seria Anatomiczne Macanki zawiera elementy nagości ukazywane wyłącznie w celach edukacyjnych. Treści dedykowane są uczniom i studentom kierunków medycznych. Wszystkie osoby przedstawione na nagraniach są pełnoletnie i wyraziły zgodę na publikację ich wizerunku. Dzień dobry, witam w trzecim odcinku Anatomicznych Macanek. Z tytułu już wiecie, że będą one dotyczyć miednicy. A jeśli ktoś z Was obawiał się, że na początku tego odcinka wejdę z wielką metalową miską, sugerując, że właśnie ją będziemy palpować, to niestety Was rozczaruję. Chociaż skłamałbym, gdybym powiedział, że nie przeszło mi to przez myśl. Jeśli popatrzymy na miednicę od góry albo trochę z boku, to najbardziej wystającymi elementami są kolce biodrowe przednie górne. W przypadku naszej modelki były one idealnie na linii bielizny, a więc do palpacji trochę ją zsunęliśmy. Teraz doskonale widzimy, że między nimi jest wyraźne zagłębienie. Przyśrodkowo od nich będziemy szukać grzebienia talerza biodrowego. Poczujecie, że wyraźnie możecie się o niego oprzeć. Wróćmy do drugiej strony i również zaznaczmy sobie grzebień talerza biodrowego, abyśmy mieli te same punkty odniesienia i łatwiej było wyznaczyć nam kolec biodrowy przedni dolny. Struktury tej będziemy szukać w pachwinie, poniżej przyśrodkowo od kolca biodrowego przedniego górnego. Dla łatwiejszej palpacji podwiniemy tylko bieliznę, tym razem mocno w górę. Dla lepszego kontekstu popatrzmy jeszcze na te same punkty w pozycji stojącej. Tylko uwaga, struktury te będą już w innych miejscach, ponieważ przy zmianie pozycji skóra przesunie się już względem kości, a więc rysunek rozejdzie nam się z rzeczywistością. Ale pokazuję to, abyśmy mogli chociaż orientacyjnie porównać punkty na fioletowej z Andrzejem. Zmiana pozycji modelki niestety wiąże się z tym, że wszystko musimy rysować od nowa. Dlatego na początku wrócimy do fioletowej, a za chwilę później przejdziemy płynnie do czarnej. Palpację rozpocznijmy od kolców biodrowych przednich górnych. Najłatwiej będzie je wypalpować, idąc po talerzu biodrowym. A jak najłatwiej znaleźć talerz biodrowy? Według mnie poziomo ułożonymi dłońmi. Idąc w dół poczujecie w pewnym momencie, że opieracie się o grzebienia talerzy. Teraz ustawcie kciuki w stronę spojenia łonowego i dzięki temu powinniście być w okolicach właśnie kolców górnych. Drugą opcją jest od razu lokalizacja najbardziej wystających punktów. U osób szczupłych na stojąco sprawdzi się to równie dobrze.
Możemy też znaleźć je idąc po grzebieniu talerza biodrowego lub szukać ich bocznie od linii pośrodkowej przedniej, mniej więcej w połowie drogi między pępkiem a spojeniem łonowym. Gdybyście chcieli z jakiegoś powodu palpować okolice spojenia łonowego, znajduje się ono w linii pośrodkowej przedniej. Pozwoli nam to na przykład sprowokować ból w przypadku złamania w tym obrębie. Pamiętaj tylko, aby robić to nie palcami, a nasadą dłoni. Będzie to mniej krępujące dla obu stron. W celu maksymalnego ułatwienia sobie palpacji kolca biodrowego przedniego dolnego, jeśli macie dobre stosunki ze swoją modelką, możecie poprosić ją o chwilowe zdjęcie bielizny i ugięcie kończyny dolnej, tak jak na zdjęciu. Dzięki temu okolica pachwiny rozluźni się i ułatwi palpację. Punktem wyjściowym niech zawsze będzie kolec biodrowy przedni górny, a samą palpację zróbcie z wyczuciem. Jest to strefa dla wielu intymna i łaskocząca. Wiem, że palpacja miednicy wzbudza zawsze wiele emocji. I słusznie, ponieważ jest to bardzo ważny obszar nie tylko w diagnostyce wad postawy, ale również może generować bóle zlokalizowane nie tylko w samej miednicy, ale jeśli głębiej zerkniemy, to dosłownie w całym ciele. Dlatego zachęcam Cię, abyś umiał spalpować te podstawowe struktury kostne. A ponieważ jest to bardzo duży obszar, podzielimy go sobie na dwie części. W drugim zajmiemy się tą miednicą z drugiej strony. Ja za dzisiaj dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.